Cześć, witam was wszystkich. O, zajebiście. <laughs>
Przepraszam. <laughs> Musiało się tak stać, przepraszam.
Klasyk. Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Oskar i witam was w kolejnym filmie z Forzy Horizon 5 i w mojej podserii Spin and Ride. Tak jest, powracamy w wielkim stylu z Karolem aka Pan Tutaj.
Siemanko, cześć, dzień dobry, Peugeot 207, bo nie ma 206.
Sponsorem dzisiejszego odcinka jest eneba.com. Chcesz pograć ze mną na streamie Forza Horizon? Teraz możesz mieć ją taniej. Wpisując kod promocyjny MARQUIS zyskasz 3% zniżki przy zakupie. To co? Kliknij w link w opisie, a ja życzę miłych zakupów. No tak, to jakby ktoś się zastanawiał, czym chłop by przyjechał, no to odpowiedź jest prosta. Total, wiecie, 207, Super 2000, ja to jakieś biedne BMW z poprzedniego odcinka po prostu.
Tak, z V6, nie z R6.
Ta, bo no, dla niekumatych po prostu w tej grze to brzmi jak kapeć, a nie jak E46, no, dlatego mówimy, że to ma V6 z Nissana 350Z, 3,5 litra. No ale dobra.
Ale Nissan, no ej, 350Z bardzo ładnie brzmi to, żeby nie było, nie?
No Nissan brzmi bardzo ładnie, tylko BMW nie powinno tak brzmieć.
No właśnie, no właśnie.
O, pa, ktoś przejechał, pa, pa. Jaki wariat.
O, ale przeszedł. Ale dziko.
Poszedł. Ogień.
Ha.
Dobra, to nie przedłużając, widzimy się już po prostu w otwieraniu Wispinu, bo sam jestem ciekaw, co nam ogólnie wypadnie. 3, 2, 1, go! Tak, no nie patrzcie się na ilość moich losowań, bo troszeczkę ich mi się zbierało.
O kurwa.
Ja mam 200 tysięcy ogólnie.
A ja mam Huayra BC Forza Edition.
No nie. No chłopa powaliło.
<laughs>
No dobra, to pierwszy mamy z głowy, lecimy dalej. O Jesus.
No i dodaj do warsztatu.
Pamiętajcie, zasady są takie, że otwieramy 5 wheelspinów zwykłych i po prostu to, co nam wyleci, używamy do, nie wiem, stuningowania samochodu, który już dostaliśmy, czy kupienia samochodu za te kredyty, które mamy. No ja jak na razie mam 230 tysięcy łącznie, no bo teraz 30 tysięcy mi wylosowało.
No, ja mam rzadki chór klakson, także grubo.
No z klaksonu <laughs> dużego poziomu auta nie zrobisz.
No.
Dobra, next.
Niestety.
Uwaga, trzeci wheelspin. O, Ariel Atom 500 V8. No ładnie, ładnie.
Jakbyśmy mieli offroad, to dostałem Pre-Runnera F-150, także też fajnie.
No, czyli autko. I to był trzeci wheelspin. No to teraz jedziemy sobie z czwartym. To ja sobie sprzedam za 100 tysięcy, no bo mam już to autko, ale po prostu go będę mógł użyć.
Ja jestem nadpobudliwy i już kupiłem.
O! Ej, mam R33 dropnięty.
Fajnie. Ja dostałem Alumicrafta, tego wyścigowego, tego.
No, to też jest okej.
No, no tylko same samochody, może ja trochę pieniędzy bym chciał.
A no tak, bo ty żadnego hajsu nie masz, to musisz fabrycznym którymś jechać, no ale to masz Huayra BC.
No mam Wire, no i to jeszcze Forza Edition.
No właśnie, dobra i ostatni Wispin, uwaga, bo mi na początku się pojawiła Huayra BC. No nie, no ja mam za to 20 tysięcy, czyli mam finalnie 240 tysięcy na modyfikację i wiesz co, ja chyba zrobię Ariela Atom w takim razie, tego, który mi dropnął.
No.
No bo to jest szybkie auto, bo to jest lekkie auto, kompresor, ja zrobię tam AWD i może nawet uda mi się ciebie pokonać.
A ja mam... Myślę, że w zależności od tego, po czym będziemy jechać, jest taka szansa, no i też wiadomo, że ja dużo w Forze nie gram, ale moją ostatnią dropioną rzeczą jest no niesamowita, po prostu nie spodziewałem się, że taką rzecz można w ogóle w Forzie zdobyć i dzięki temu mój tuning będzie jeszcze bardziej pełny, ponieważ są to rzadkie, czarne, jeansowe shorty.
O kurna chata, no ja nie mam takich, więc tu masz przewagę na pewno.
No cóż.
No dobra, no to wszyscy na festiwal. Raz, dwa, trzy, tuningujesz auto ty.
No a ja nie bardzo, bo nie mam za co, ale mogę ją zmienić ustawienia, no nie?
Możesz zmienić ustawienia, o ile ci coś na to pozwoli, bo bez modyfikacji różnych części raczej słabo.
No właśnie, no, no, no.
No dobra.
A Forza Edition nie ma?
Forza Edition ma, ale już jakby fabryczny samochód jest trochę podkręcony, tylko nie wiem, czy to jest jakby ulepszenie rzeczy, czy po prostu jest już taki o wyżej w klasie i tyle, nie? Tak jak te auta z pakietu powitalnego na przykład.
A. No to zaraz sprawdzimy.
Dobra, przełącz 622 konie, masa 685 kg. Dawaj, normalnie. Okej, mam na razie użyte 3600 kredytów, o ile dobrze widzę. No tego spoilera sobie przedniego nie usuwam, tylnego również. Także tutaj dużo rzeczy nie będę musiał modyfikować. Ja w ogóle mam to w klasie S2, a ty?
Ja mam w klasie również S2, z tego tak, 998 jest seryjna.
O kurde, 998. No to faktyko.
No to musi mieć coś pomodzone, no musi mieć, no.
No to nie, to tak, no to nie jest fabryka. No dobra, ja tu się masą pobawię.
Ty, no i...
Odchudzę go troszkę, montując lżejsze felgi. Mam minus 3 kg. No ale dobra, sobie dam 17 zamiast 16, ale wiesz co, 17 dam tylko z tyłu. Z przodu niech zostaną 16. Dobra. Przekładnia wyścigowa, dobra, ale ile my mamy tu biegów, bo polska wersja językowa tej gry ogólnie jest no na tyle zrypana, że nie pokazuje od razu wartości. Dobra, 10 biegów, 9, 8, 7. No to dobra, 7-biegowa będzie ok. Ej, to już jest ulepszone.
Driftowy mechanizm różnicowy.
Tak? O kurde.
Terenowy, terenowy, wyścigowy dam sobie, o, wyścigowy. No i jedziemy oczywiście wyścig drogowy, nie? No bo ty masz Wire BC, więc raczej nie będziemy się pchać na shooter. Ej, bo ja już ten samochód miałem modyfikowany wcześniej, widzę. Chyba. Tak mi się wydaje.
No to słuchaj, dobra, a no bo wiadomo, że mogę zmienić ustawionka. Zostawiamy w S2 998, nie? W sensie zostawiamy w S2.
Tak.
I zastanawiam się, czy w ogóle, no bo ona jest tak seryjnie, jest bardzo fajnie ustawiona, znaczy w miarę, nie? Tam brakuje jej trochę do przyspieszenia i VMAXu też jej trochę brakuje.
Mhm.
I patrzę sobie, jak wygląda jakby ta oś osiągów w tych tuningach pozmienianych, no nie?
No.
I widzę, że właściwie to wszyscy robią tak samo.
Aha, czyli...
No.
Aha, okej. No to znaczy, że dobrze się musi prowadzić.
Ciekawi mnie to.
Ona ma napęd na tył? Chyba tak.
No tak, RWD, ale widzę, że ludzie wszyscy zmieniają na AWD, a ja tego nie mogę zrobić.
No nie, no bo nie masz zamontowanego tego napędu, nie?
Więc nie jest.
No bo... Kaska.
No nie, nie mam, nie mam. No to cóż, no to coś tam pozmieniam, pokombinuję, żeby mi tak nie latała bokiem i tyle, no cóż.
No dobra, ja się tutaj biegami pobawię troszeczkę. Jedynkę sobie skrócę. O, tak powiedzmy do tych, no nie wiem, to jest 60-70 na godzinę. Dwójkę wydłużę. Trójkę także. No i dobra, zobaczymy. Kąt pochylania kół. No nie, ja to usuwam. Jakby jeden stopień z tyłu, dwa z przodu wystarczą. Geometria zawieszenia na 7 stopni. Damy sobie troszeczkę sztywnie, żeby na zakrętach mną nie rzucało. I obniżymy sobie zawieszenie do 7 cm to ma. Oż w no.
O kurde.
To 7 cm nad ziemią jest.
No to ty masz po prostu, no, pogrom samochód, no ale dobra.
Gokart, kurde, to jest gokart. Ja tam będę leżeć prawie na asfalcie.
No i dobra, no.
Jak będziemy skręcać, mogę wyciągnąć środkowy palec i narysować nim coś na drodze, nie? <laughs> Znaczy, nie żebym coś chciał to robić, ale tak mogę.
Okej. Znaczy ja właśnie tak słyszałem w twoim głosie, jakbyś był bardzo chętny do tego, no ale dobra, no.
Ja nie reflektuję, może ty.
Okej.
Okej
<laughs>
then.
Czekaj, co tu się pozmieniało? Aha, prędkość maksymalną sobie zepsułem, bardzo dobrze.
Ej, dobra, jakoś to jeździ, bo wziąłem teraz powiedzmy na próbną przejażdżkę. Ej, ma to przyspieszenie. Może nie identyczne jak twoja Huayra, bo ona jest naprawdę szybkim samochodem, ale no trzy paki cisnę od tak. No i ono się kręci do 10 tysięcy u mnie, nie?
Nie wiem do ilu mój, bo mam ten, wiesz, nowoczesny, nowoczesny, modernistyczny licznik ustawiony.
Aha, okej. No ja go akurat, kurde, nie lubię.
Dobra.
Ja lubię ten analogowy.
Znaczy,
Od zawsze jakoś pałałem miłością do analogowych liczników, czy to w samochodach prawdziwych.
To jest spoko, no bo ty widzisz te obroty, nie? I tak dalej, ale jakoś tak Forza, jako że to jest piąta wersja i tak dalej, czy piąta część, to jakoś tak chciałem mieć inaczej niż poprzednich wszystkich, no nie? Bo wszędzie poprzednio miałem.
Aha, okej. No tak. No, jeżeli chodzi o statystyki, tak, no to jesteś lepszy, nie?
Kurde, ty masz mniej punktów.
Także jestem ciekaw, no bo moje auto waży 600 kilo.
O kurde, znaczy Majra też nie należy do najcięższych aut, zobaczymy. No ty już startem wygrywasz, ja dalej lecę bokiem.
No, ja mam AWD, nie? Także tutaj...
Ale na zakrętach AWD to ci nie pomoże jakoś tak bardzo.
No nie, jadę, strasznie jestem nadsterowny, wiesz?
Aha, nadsterowny, czyli skręcasz mocniej niż powinieneś.
No. Tak.
A, myślałem, że będziemy mieli wyścig bez VMAXu, nie? A tu widzę, że mamy nawet takie części, że prędkość maksymalna się przyda.
Znaczy, to nie jest moja prędkość... O, w dupę! Maksymalna, ale... <laughs> Ale tak.
O!
Można się popisać. <laughs>
Czy ty to widziałeś?
Nie, nie widziałem. Nie, znaczy widziałem tylko na minimapce twoją ikonkę.
Nie, o, no. Dobra, walczymy tutaj, koniec zabawy, nie?
No, miarka się przebrała.
Ała! Ej, moja też jest nadsterowna. <laughs> Jeździłem po kamieniach.
Tak, no to nie, to ja wyrobiłem. O, a teraz skręcać mi nie chce. Znaczy jak puszczę gaz, to ona mi skręca, ale jak dam gaz w podłogę na zakręcie, o Jezu. To kurde, jadę do przodu. Widzisz, jakie to jest porównywalne?
Mam cię.
Jakie to jest porównywalne?
<laughs> Fajnie.
Ej, teraz to jest fair wyścig, nie to co kiedyś.
Znaczy, kiedyś to też, oj, brakowało nam takiego, wiesz, ogarnięcia samochodu, nie? Ja się cały czas ślizgałem, ty ruszyłeś z tyłu i tak w sumie, no zależy, o którym też odcinku mówimy, bo z R8-kami bywało różnie, nie?
Tak, no to tamto tak. Oj, oj, sorry, sorry.
Oj, no dobra. <laughs>
O, jadę do przodu, ty. Ej, tu już jest meta!
No właśnie. No nie.
Ja nawet nie zauważyłem, że to jest meta. <laughs>
<laughs> No dobra, no. Musiałbym, wiesz co, zmienić w niej opony, mi się wydaje, bo ogólnie ona bardzo ładnie sobie radzi, też dobrze skręca, mocniej niż myślałem, ale jak dam gaz mocno gdzieś w tych na pierwszych biegach, jest tragedia.
No. Aha, no tak, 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 za dużo gazu to przesterowujesz się. Dobra, no to lecimy kolejny wyścig. Drugi wyścig trzeba zrobić, tym razem troszeczkę inny, no żeby zobaczyć, kto jest kurde lepszy, no bo do teraz się to nie rozstrzygło, bo jechaliśmy praktycznie łeb w łeb, ja Karolowi wjechałem przed maskę praktycznie, więc to też pewnie gdybym nie wjechał, to no to bym przegrał ten wyścig, także robimy to jeszcze raz, ale na innym wyścigu.
Ej, ale to nie jest to samo? Nie, to nie jest to samo. Jest podobnie, zaczyna się podobnie.
Nazywa się tak samo, ale to jest inny wyścig.
Dziwnie, ale dobra, no lecimy, nie?
Dobra, uwaga. No start to będę miał lepszy, tak? Jeżeli mam napęd AWD.
No dobra. No ale później jakby na zakrętach ty masz szansę mnie porobić, bo masz bardziej skrętne auto ode mnie.
Gonię cię. W teorii tak, w teorii tak. W praktyce też muszę umieć skręcać, no nie?
Nie no, to zakładam, że już umiesz.
O, pomału. Się uczę. A!
I to co chwilę zerkam na minimapę, gdzie jesteś, no a jesteś za plecami.
Próbuję w ciebie nie wjechać, też chciałem być fair. Oj, oj.
No uwaga. O Jezu, no tutaj... <laughs> O! Jaki boczek, chłopie. No ja tu muszę mega zwolnić, żeby to wyrobić. A ty nie. No ty masą zarzucasz, nie? Najpierw masa, potem masa.
Tak, moc kiełbasa. Ała. Dobra, no ale powiem ci, że jestem, no ja ogólnie Pagani bardzo lubię, szczególnie Pagani Huayrę. Myślę, że z takich największych marzeń moich życiowych to kiedyś mieć możliwość przejechania się Huayrą BC. Na razie realizuję je w Forzie i jestem zadowolony.
Łe, no to zawsze trzeba zacząć od mniejszych rzeczy, nie? Aż wreszcie kiedyś się spełni ten główny cel.
Tak, Peugeot 206, potem Pagani Huayra, prawda, no tak.
Kurde, no to mały przeskok, ale śmiem podejrzewać, że ci się uda.
Ale znaczy myślę, że Pagani tak jest właściwie w niektórych momentach nieco wolniejsza, ale też da mi szansę, żeby wiesz, żeby się jakby upewnić, czy mam rację, nie?
Tak, nie no wiadomo, nawet osoba, która będzie od ciebie kupowała Peugeot, no nie może się poczuć zapewnie po prostu.
Tak, tak. Szczerze, no nie może, dlatego że nie ma żadnych wspomagań. <laughs> Jest tylko ABS.
No. No to jak nie ma, jak jest?
No dobra, no to nie ma żadnych oprócz ABS-u, a ABS poprzedni właściciel wywalił, znaczy odpiął jakby kostkę ABS-u, przez co zepsuł cały system i musiałem naprawiać i ta naprawa kosztowała 700 zł, także...
No brawo, no i teraz wygrałeś ty.
Tak, i to nawet powiem ci, że jestem wyjątkowo zadowolony z mojego performance'u w tym wydarzeniu.
A to z mojego ja nie jestem, bo się spociłem jak świnia, walę na kilometr i nie wyrobiłem się na jednym zakręcie. <laughs>
Ale ty jedziesz na kierze, to wiesz, jest trudniej, no.
No dlatego się właśnie pocę, nie? No to to jest ten jedyny minus. Dobra, słuchajcie, no to na dzisiaj byłoby wszystko. Mam nadzieję, że wam się oczywiście podobało. Jeżeli tak, zostawcie ofensywną łapkę w górę. Zapraszam was jeszcze serdecznie na kanał Karola, bo rozwija się jak mój papier w kiblu, także trzeba do niego <laughs> wbijać i zostawiać jakieś aktywności, nie?
A dziękuję. <laughs> Aha. Dobra, no.
Na dzisiaj się z wami żegnam, do zobaczenia w następnym filmie na moim kanale albo streamie, no bo stream jest w sobotę, pamiętajcie, po moim przyjeździe, ja to nagrywam jeszcze przed. Trzymajcie się i cześć!
Trzymajcie się, papa.
What?